Sytuacja na rynku A I jest mocno podejrzana i jest niestety szansa, że wszyscy mocno odczujemy konsekwencje w naszych portfelach. I to nawet jeśli nie inwestujecie na giełdzie. Dzisiaj zastanowimy się więc nad tym, czy mamy bańkę na A I, czy może wszystko jest ok i nie ma się czym przejmować oraz co z tym wszystkim zrobić. No właśnie, bo co do tej bańki, to zdania są podzielone. Jakiś czas temu Sam Altman, C E O OpenAI, czyli firmy odpowiedzialnej za ChatGPT, został zapytany, czy jego zdaniem jesteśmy aktualnie w fazie, w której inwestorzy są zbyt podekscytowani sztuczną inteligencją. Odpowiedział on, że tak. Dodał też, że jego zdaniem szaleństwem jest to, że niektóre startupy zajmujące się sztuczną inteligencją, mające aktualnie trzy osoby na pokładzie i pomysł, otrzymują ogromne pieniądze od inwestorów. Sam ujął to tak. To nie jest racjonalne zachowanie i myślę, że ktoś się na tym przejedzie. A warto wiedzieć, że bańki inwestycyjne powstają właśnie wtedy, kiedy inwestorzy lokują swój kapitał w nieracjonalny, nieefektywny sposób. Bo zobaczcie, jeśli lokujemy pieniądze w czymś, co zarabia pieniądze, no to wszystko jest ok. Najgorzej, kiedy ludzie ekscytują się tak bardzo, że zaczynają inwestować w samą obietnicę, czyli coś w stylu mamy taki i taki pomysł, zrobimy to i tamto, a finalnie ogromnie się to zwróci. I tak naprawdę to nie ma nawet problemu w kupowaniu obietnic, o ile zostaną dowiezione. No ale im więcej pieniędzy pojawia się na rynku, tym więcej osób składa różne takie obietnice, nie zawsze wiedząc, jak je dowieść. Inwestorom ciężko jest odróżnić te prawdziwe od fałszywych. Wkrada się też FOMO, czyli Fear of Missing Out, który sprawia, że ludzie mniej przejmują się tym, czy wydają pieniądze efektywnie, byleby nie przegapić okazji. Najważniejsze staje się, żeby pociąg nam nie odjechał, a to, czy bilet kosztuje sto, dwieście, pięćset czy tysiąc złotych, to już mniejsza z tym. Liczymy na to, że pociąg ten pomnoży nasze środki wielokrotnie, więc cena nie gra roli, byle się na niego załapać. I w pewnym stopniu widzimy coś takiego nie tylko u takich małych inwestorów jak ja czy wy, ale też w przypadku wielkich firm. Oto co do powiedzenia na ten temat ma Mark Zuckerberg. Do dwa tysiące ósmego roku planujemy wydać około sześćset miliardów dolarów na infrastrukturę związaną z A I. I jeśli zmarnujemy kilkaset miliardów, to byłoby to oczywiście bardzo niefortunne, ale większe ryzyko widzę po drugiej stronie. Jeśli będziemy budować zbyt wolno, a superinteligencja pojawi się za trzy lata, to jesteśmy spóźnieni i tracimy pozycję w wyścigu o technologię, która może być najważniejsza w historii ludzkości pod względem innowacji i tworzenia wartości. Więc nie chcę, żeby to zabrzmiało lekkomyślnie, to ogromne kwoty i chcemy podejmować mądre decyzje. Ale uważam, że dla firmy takiej jak Meta większe ryzyko leży w byciu zbyt ostrożnym niż zbyt agresywnym. I ja rozumiem takie podejście, bo jeżeli A I faktycznie okaże się niesamowitą technologią, która zmieni wszystko, to firma taka jak Meta nie może sobie pozwolić na to, żeby ten pociąg im odjechał.
Coś jak z zostawieniem subskrypcji na tym kanale. Głupio stracić taką okazję. No ale jednocześnie na pewno widzicie w tym wszystkim możliwość nieefektywnego lokowania kapitału. Zresztą sam Mark powiedział, że w tej pogoni jest gotów na to, żeby niewłaściwie wydać kilkaset miliardów dolarów. Kilkaset miliardów dolarów. A co mówią o tym inni miliarderzy, którzy też są bardzo blisko tego rynku? Niektórzy próbują nas przekonać, że bańka, nawet jeśli jest, to nie musi wcale być czymś złym. Jeff Bezos twierdzi, że bańka może być dobra, albo przynajmniej, że może mieć swoje jasne strony. W wolnym tłumaczeniu powiedział coś takiego. Jest coś dobrego w bańkach przemysłowych, bo to, czego doświadczamy, jest właśnie bańką przemysłową, a nie finansową. Już tłumaczę, co mam na myśli. Jeśli cofniemy się do lat dziewięćdziesiątych, mieliśmy bańkę biotechnologiczną. Powstało wtedy wiele startupów farmaceutycznych, które projektowały leki i wykorzystywały nowe techniki. Świat, a zwłaszcza świat inwestycyjny, był tym bardzo podekscytowany. Jako grupa wszyscy ci inwestorzy i te firmy stracili pieniądze, ale udało się stworzyć kilka ratujących życie leków. Bańka finansowa, czyli kryzys w systemie finansowym, to jest po prostu złe. Tak było w dwa tysiące ósmym roku. Takich baniek społeczeństwo chce unikać. Te przemysłowe nie są aż tak złe. Mogą być nawet dobre, bo kiedy kurz opadnie i okaże się, kto wygrał, społeczeństwo korzysta z tych wynalazków. Nadal dostajemy te ratujące życie leki. I to samo wydarzy się teraz. To jest realne. Korzyści dla społeczeństwa płynące z A I będą ogromne. Jeśli cofniemy się o dwadzieścia pięć lat do momentu, gdy internet był w swojej bańkowej fazie, nikt nie przewidziałby wielu przemysłowych korzyści, jakie przyniosła ta bańka, tych ogromnych inwestycji w infrastrukturę. Jest na to idealny przykład, czyli wszystkie te światłowody, które wtedy położono. Firmy, które je kładły, zbankrutowały, dosłownie upadły, ale światłowody pozostały i mogliśmy z nich korzystać. Ta infrastruktura stworzona w czasie bańki ostatecznie się przydała. Zresztą bardzo podobnie uważa Mark Zuckerberg, a zapytany o bańkę odpowiedział coś w stylu: myślę, że ta bańka jest całkiem możliwa, ale jeśli spojrzysz na historyczne, duże inwestycje infrastrukturalne, kolej albo światłowody w czasach bańki internetowej, to zawsze goniono za czymś, co ostatecznie okazało się niezwykle wartościowe. W większości przypadków te rzeczy były nawet bardziej wartościowe niż sądzili ludzie, którzy tę bańkę napędzali. Za każdym razem infrastruktura powstawała, firmy brały za dużo długu, potem następował jakiś wstrząs, czy to makroekonomiczny, czy spowodowany chwilowym spadkiem popytu, i wiele firm bankrutowało. Wtedy aktywa trafiały na rynek za bezcen, co stwarzało świetną okazję, by tanio je przejąć. Nie da się przewidzieć, jak będzie tym razem. Istnieją argumenty, że sztuczna inteligencja może być wyjątkiem, bo jeśli modele będą się co roku znacząco poprawiały, a popyt będzie rósł, może nie dojść do żadnego załamania, ale patrząc na wcześniejsze przypadki, jest też spore prawdopodobieństwo, że scenariusz bańki się powtórzy. No i powiem wam, że ta argumentacja ma oczywiście sens, ale nie do końca mnie przekonuje. No bo jeśli mówimy o sytuacji o podobnej skali co bańka dotcomowa z dwutysięcznego roku albo kryzys finansowy z dwa tysiące ósmego roku, to mówiąc wprost, mamy przerąbane. W dwutysięcznym roku Nasdaq stracił niemal osiemdziesiąt procent wartości. Wyobraźcie sobie, że macie tam ulokowane sto tysięcy i nagle wartość waszego portfela spada do dwudziestu tysięcy. Mówimy o takim poziomie strat. Dodam, że indeks ten wrócił do dawnego poziomu wycen dopiero po około piętnastu latach. Na S and P pięćset spadki były trochę mniejsze, ale i tak sięgnęły pięćdziesięciu procent. Powrót do takiego poziomu zajął siedem lat i trwał tylko chwilę, bo zaraz wybuchł kryzys finansowy z dwa tysiące ósmego roku i indeks ponownie stracił pięćdziesiąt procent wartości. Tak naprawdę trzeba było więc czekać trzynaście lat, żeby indeks wrócił do tego poziomu i się na nim utrzymał. Tak więc jeśli ktoś z Was inwestuje na rynkach akcji, to na pewno odczujecie taką bańkę i to bez względu na to, czy inwestujecie w Nasdaqa, S and P pięćset, M S C I World, M S C I A C W I, czy może w polskie firmy. Bo kiedy mamy tak drastyczne spadki w Ameryce, to rozlewa się to na cały świat. Jakiego indeksu byście nie wybrali, to i tak to odczujecie. Pytanie tylko jak bardzo. Przy czym im większa koncentracja na spółkach technologicznych, tym bardziej. Ale, ale, jeśli myślicie, że nie inwestując w akcje jesteście bezpieczni, no to oczywiście jesteście w błędzie. Kryzys takiej skali sprawia, że firmy są w bardzo kiepskiej sytuacji i szukają oszczędności. Tną więc koszty i pojawiają się masowe zwolnienia. Ciężko też znaleźć nową pracę, bo mało kto ma pieniądze, żeby inwestować i zatrudniać ludzi. Żeby pobudzić gospodarkę i poprawić sytuację, rządzący obniżają stopy procentowe. To oczywiście prowadzi do wysokiej inflacji. Finał jest więc taki, że ciężko o pracę, ceny w sklepach rosną jak szalone, no i ogólnie mówiąc jest to raczej depresyjny okres dla prawie wszystkich poza wąską grupą osób, która na takim kryzysie skorzysta. Mogą to być na przykład te osoby, które będą kupować tą śmiesznie tanią infrastrukturę, no ale pewnie nie będę to ani ja, ani wy. I ja naprawdę nie lubię straszyć ludzi. Nie pochwalam takich straszycieli, którzy cały czas próbują przyciągnąć uwagę widzów w internecie, mówiąc o tym, jak to kolejny finansowy kryzys nadciąga i będzie najgorszy w historii. Niektórzy gadają tak od wielu, wielu lat i do tej pory wszystko jakoś się układało. Był to raczej chwyt marketingowy niż cokolwiek innego. Ale teraz sytuacja w mojej opinii wygląda trochę inaczej. Mam ogromną nadzieję, że jestem w błędzie, ale widzę wiele czynników, które nie są dobre dla sytuacji gospodarczej, jak chociażby cła Trumpa i bardzo napięta sytuacja na linii U S A Chiny, a które zdają się mieć znacznie mniejszy wpływ na indeksy akcyjne niż powinny. Wydaje się, że ostatnimi czasy gospodarczo wcale nie idziemy w dobrym kierunku, a mimo to linia indeksów akcyjnych generalnie mówiąc idzie w górę. Widać, że pokładamy bardzo duże nadzieje w technologii, która jest największą siłą napędową za tymi wzrostami, ale technologia ta do tej pory nie zarabia pieniędzy. To znaczy trochę zarabia, ale wydaje więcej, więc finalnie jest na minusie.
OpenAI w pogoni za przychodami wypuściło nawet ostatnio Sora dwa, czyli takiego TikToka ze slopem generowanym przez A I. TikTok sam w sobie był już bardzo złym pomysłem, a teraz A I zostało wykorzystane do tego, żeby stworzyć TikToka tylko gorszego. Kto w ogóle wymyślił, żeby tak świetną technologię wykorzystywać w tak bezsensowny sposób? I dlaczego to na tym opieramy naszą wiarę w dalsze wzrosty na giełdzie? Nie mam odpowiedzi i nie wiem, co się stanie. Może jednak wszystko się ułoży, ja na pewno mam taką nadzieję. Sam nie będę robił teraz żadnych gwałtownych ruchów, jeśli chodzi o moje inwestycje czy majątek. Nie mam szklanej kuli, więc nie zamierzam spekulować swoimi pieniędzmi. Psychicznie przygotowuję się jednak na to, że przyszłość nie musi być tak kolorowa, jak wielu osobom się wydaje. W tym materiale tłumaczę, co będę robił ze swoimi pieniędzmi. Jeśli Was to interesuje, to zapraszam i do zobaczenia po drugiej stronie.